Cześć! Witamy się z Wami na kanale Twins Story Vlog. Za mną w tle widać tatę i Nelę. Nela dzisiaj na rowerze. Postanowiła, że będzie się uczyła już jeździć na rowerze z pedałami. Znaczy ona już tak w miarę umie, ale to jeszcze jest dosyć ciężkie dla niej. Lila na biegowym już dawno jest z przodu. No, ona, ona, Lila już jest na tyrolce. Lila już jest na tyrolce, bo mamy plac zabaw. Nie widać, nie widać. No, on tam na tyrolce z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, tu, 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 tu. Już jest Lila w kasku. Gdzie jej rowerek? Nie wiem. Biegnę za nią. <laughs> Trzymasz się? No to już i jazda. Super! Ekstra! Tędy tam pobieg. Wow! Wow! Super, Nela, super! No to chyba dobrze, bo szybciej pojechałaś, nie? Lilaczku. Dobra, ja idę siadać z drugiej strony.
Teraz zejdziesz, cię zostawię. Uwaga, uwaga, uwaga! A my dzisiaj jemy pierwsze lody w tym sezonie, tak?
Tak.
Pogoda sprzyja, byłyśmy na spacerze. Byłyśmy bardzo grzeczne, no to lody są dla nas nagrodą, no.
Dziewczynki, co robicie?
O,
Co wy robicie?
Co, ro...
Powiedzcie tacie.
co robicie?
e, kleimy
A co kleicie?
papiery.
Papier.
Papierki.
Jest taka sytuacja, że dziewczyny bardzo chciały kleić, tak?
Tak.
A my nie mieliśmy żadnego pomysłu i tak na szybko wzięliśmy jedną ulotkę z Lidla, tak, gazetkę i wycinamy różne rzeczy, a dziewczyny sobie przyklejają. No i nie trzeba jakoś specjalnie wymyślać zabaw.
Jak to się nawet...
Odwrotnie musisz od, odwra- odkręcać. O właśnie, tak, tak, no w tą stronę. Wychodzi? O właśnie.
Ło, zakleiło mi się.
Głowa pana ci się zakleiła?
Nie tak.
No i dziewczyny pokazują mi w gazetce.
Już.
Już, super. Dziewczyny pokazują mi w gazetce, co chcą. A ja wycinam i tak sobie spędzamy popołudnie. Jeszcze?
Ja.
Bucik?
I nie.
To tu Mateusz możesz pokazać, o. Dobra.
Ja chcę dzidziusia.
Dzidziusia tego? Dobra, no to już mama wycina tego dzidziusia. Proszę bardzo.
Dzidziusia.
O, a tu jest jeszcze taka mama, co przytula dzidziusia.
Ja chcę pytula, co mama pytula dzidziusia.
Co mama przytula? Proszę, Nela.
Ja chcę, co mama pytula dzidziusia.
Dobrze, mama przytula dzidziusia małego. A co ten dzidziuś robi?
I przytula się do mamy.
Przytula się do mamy, tak. I śpi sobie, tak?
I bobo.
No.
Bobo to jest.
Bobo to jest. Proszę bardzo.
Moja mama.
Pokaż, ile już zrobiłaś. Pokaż tak, co już nakleiłaś. Super, ślicznie.
O, nie mam gdzie przykleić. Musisz w drugą stronę, Nela.
Bo sobie weź drugą karteczkę, a druga strona właśnie.
Wiem.
To chyba na odwrót licia, nie?
A. Mama przykleiła na cał.
No, jeszcze tu mam dziewczynkę i chłopczyka.
Mm.
Dziewczynka ma taką samą bluzkę jak wy, popatrzcie, a ja już ją dawno kupiłam, a teraz znowu są w ofercie. A teraz szybka zmiana miejsc. Bawiłyśmy się klockami, tak? A teraz klocki składamy, a składanie klocków
Nie ja, bo nie mam. I, i składałam
też zamieniliśmy w zabawę, tak?
tak.
I rzucamy z odległości klocki do pojemnika. Ćwiczymy rzuty.
I, i Majta.
Super.
Majta.
Majta, Majta, tata, tata. Ojej.
Majta. Prawie trafiłam.
No, prawie trafiłaś. No to już jeszcze raz próbuj. Lila, nie oszukuj, z daleka proszę. No. Jeszcze raz. Super, brawo.
Nie traf.
Nela, pomyłka. Jeszcze raz próbujemy.
Naprawdę trafiłam.
Prawie trafiłaś. Super! Świetnie. Jesteście coraz lepsze. Super! O, kto tak daleko rzuci? <laughs>
Majta!
A tam wszystko powywalane jeszcze z kuchni. Też będziemy zaraz sprzątać.
Majta!
No, chyba się nie udało.
Zabij mnie!
Hej! Witamy się z wami w kolejnym dniu. Dziewczyny, co macie?
Koszyczki.
A po co wam te koszyczki?
No bo żeby zbierać jajka. Jajka.
Bo my jedziemy w poszukiwaniu zajączka wielkanocnego. U nas zajączek wielkanocny przed świętami, ponieważ to nagrywki do filmiku. Ale jajka i inne słodycze są jak najbardziej prawdziwe. W związku z tym...
To jest mój ulubiony, ulubione jajka.
Może policję można nagrać. Tylko nowy radiowóz nieoznakowany.
Ulubione jajka.
Tak, o jajka są Neli ulubionym filmikiem, jeżeli chodzi o cały rok nagrywkowy.
A moje różowe.
I one się do tego zajączka...
A moje
A twój różowy, tak. One się tego zajączka...
A mój niebieski.
A twój niebieski. One się tego zajączka doczekać nie mogły już w tym roku. Więc jedziemy w poszukiwaniu zajączka. I powiem wam tylko jedno. Zaczyna padać deszcz. Poziom emocji jest tak wysoki, że my się już nie możemy wycofać. I ten zajączek będzie dzisiaj te, zaja- te jajeczka rozkładał. To w parku ma być. Yy, bez względu na okoliczności pogodowe.
Palku.
W parku, <laughs> tak. Niestety, jakbyśmy teraz przerwali akcję i powiedzieli, że ze względu na padający deszcz jajeczek już nie rozłożymy, czyli tych wszystkich różnych słodyczy, no to podejrzewam, że dziewczyny byłyby bardzo zawiedzione. Dlatego y, jedziemy, załatwiamy sprawę dzisiaj. U nas zajączek przed świętami. Oczywiście święta pewnie będzie drugi zajączek, ale już nie słodyczowy i pewnie skromniejszy. Tak podejrzewam, nie? <laughs> Bo aż tylu zabawek nam nie potrzeba. I co? No zaraz wam pokażemy. Zaraz wam pokażemy, jak zajączek wygląda. Jak już dojedziemy na miejsce, to zrobimy przebitki jakichś z nagrywek. Także sobie pooglądacie, jak to wygląda. My już jesteśmy w parku. Popatrzcie, tutaj taki dosyć ładny plener znaleźliśmy. Tam w tle zajączek się przebiera. Dziewczyny podglądają. Ale dziewczyny wiedzą, że to tato jest zajączkiem, tak? Wiedzą dziewczyny. <laughs> Dlatego, bo w zeszłym roku była taka akcja, że mieliśmy nagrywać różowy ulubiony. Mieliśmy nagrywać, jak zajączek yy, jak zajączek roz, yy, odpakowuje kinder niespodzianki z dziewczynkami, ale dziewczyny się tak strasznie bały zajączka, że musieliśmy się zdradzić i pokazać, że to tatuś jest zajączkiem. No i dziewczyny już wiedzą, że to tata jest zajączkiem. Ale to i tak jest niesamowita frajda, pomimo tego, że wiadomo.
Nie strasz zajączka, nie strasz.
Nie strasz zajączka.
Nie strasz zajączka.
Nie strasz zajączka.
Bo on będzie krzyczeć.
Będzie krzyczeć ten zajączek? Tak. No dziewczyny się bardzo emocjonują zajączkiem. Zajączek się przebiera. Zaraz będziemy nagrywać sceny pierwsze. No. No i co? Zajączek już wraca. Tak? Zajączek poszedł sobie do auta po słodycze, a my siedzimy na ławeczce i czekamy na niego. Fuj. Zajączek nie będzie przychodził, do, jak dzieci będą. Łóżko zakrywamy i czekamy, tam zajączek jest.
No, ale ja jeszcze mam gołe.
O. Też masz gołe?
Czekamy na zajączka. Zajączek porozkłada wszystkie słodycze, bo teraz nagrywaliśmy sceny, gdzie tych słodyczy nie było. Bo wiecie, oczywiście, Stefek znowu psocił.
Popatrz, mucha.
Ojej. Stefek nam znowu psocił. W związku z tym słodycze zniknęły i musieliśmy je znaleźć. I teraz zajączek już te słodycze znalazł i znowu będzie je rozkładał po parku. A my będziemy ich szukać.
Hi, hi.
A, zgrywusie, ty się cieszysz bardzo, tak? Że zajączek będzie dawał kinder niespodzianki?
O, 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 tam koniec daleko, o kupa.
O, idzie tam. Króliczek. My już dotarliśmy do domu. Króliczek jest z nami. Dziewczyny się... Dziewczyny się króliczka doczekać nie mogły.
Nie nagrywam!
Nie?
Nie.
A! No, chcieliśmy się tylko pożegnać, byliśmy jeszcze na rowerach. A teraz dotarliśmy do domu. Dziewczyny się bawią z króliczkiem, bo to jest... Króliczek to największa atrakcja, te słodycze to tam tylko, żeby sobie pobiegać i poszukać. Wszystko pochowane. Pewnie będziemy je jedli jeszcze z pół roku. Dziewczyny się z królikiem bawią. To co, żegnamy się, pomachamy widzom? Na tym kończymy tego vloga. Subskrybujcie nasz kanał. Zostawiajcie dla nas łapki w górę. <laughs> Lila już jest w swoim żywiole. Zostawiajcie dla nas łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa! Pa, pa! Straszysz widzów? A! <laughs> Pa, pa!